Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś Państwu powiemy o tym, jak PiS przejął kontrolę nad Konfederacją. Już de facto sprawuje tutaj ludzie związani z PiS-em, mają tu ewidentnie kontrolę operacyjną. Krzysztof Bosak, jeden z najbardziej wyrazistych liderów, uwaga, ogłosił, że każdy byle nie Trzaskowski. Jest to o tyle ciekawe, że w poprzednich wyborach Konfederacja wstrzymała się, nie określając się, nie zajmując żadnego stanowiska, nie wzywając, chociaż u części liderów, nawet u Bosaka, można było wyczytać, że bardziej sprzyjają Rafałowi Trzaskowskiemu, jednak nie powiedzieli tego. Nie użyli argumentu, którego dziś używa Krzysztof Bosak, że nie dobrze byłoby, żeby wszystko było w rękach jednego obozu politycznego. Mimo że mieliśmy do czynienia w tamtym czasie z ogromnym przytłoczeniem władzy, bo to nie był tylko urząd Sejmu, czyli większość parlamentarna, premiera i prezydenta, ale oni mieli już w tym momencie podporządkowane wszystkie instytucje, czyli tworzyli własny Sąd Najwyższy, tworzyli, stworzyli własny Trybunał Konstytucyjny, objęli wszystkie urzędy. W roku dwa tysiące dwudziestym mieli wszystko poza Rzecznikiem Praw Obywatelskich. I mimo tego Konfederacja zachowywała się bardzo powściągliwie. Ja to wiem, ponieważ ja w tamtym czasie wystosowałem apel do tego środowiska, które znam bardzo dobrze, z prośbą o to i uzasadnieniem, dlaczego należy poprzeć Rafała Trzaskowskiego. Wydaje mi się, że ta moja akcja była jednym z powodów, dla których Rafał Trzaskowski w elektoracie Konfederacji, co było szokiem dla PiSu, dostał pięćdziesiąt procent. Dziś zadamy pytanie, czy Krzysztof Bosak jest szantażowany przez PiS, czy PiS ma coś na niego, czy go uwikłał? Otóż w czasie kampanii wyborczej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zadałem Krzysztofowi pytanie, czy spotykał się, a dokładniej z kim się spotykał, bo że się spotykał, to wiem, w siedzibie Orlenu na Bielańskiej w Warszawie kilkukrotnie minimum z kimś w środku. No i pytanie, z kim i do kogo przychodził lider opozycyjnej partii do siedziby P K N Orlen. Przyznacie Państwo, że sprawa bardzo ważna. W tamtym czasie, szanowni Państwo, Został wyautowany aferą obyczajową z polityki Robert Winnicki, jeden z liderów Ruchu Narodowego, który oficjalnie był chory na serce, natomiast nieoficjalnie zaszantażowano go takimi, zagrożono, może to jest lepiej, że biorąc pod uwagę pewne zachowania, które są nieakceptowalne w tym, w tych kręgach, dano mu wybór, że albo odchodzi po awanturze, albo odchodzi na chorobę.
Tak.
No więc wybrał wariant choroby, teraz próbuje wrócić, niepomny tego, co mu, jak twierdzą, co się, do czego się zobowiązał liderom. To jest ciekawa historia. Ona może mieć tutaj coś wspólnego, bo przypomnijmy, że pierwszym człowiekiem, który powiedział o szantażu, był sam Sławomir Mentzen. Grudzień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na Facebooku wpisuje, że ktoś zna sprawę je problemów jego brata, który ma w tamtym momencie, to było zarzuty po, po około dziesięciu lat, czyli teraz już mamy, szanowni państwo, zarzuty ponad dwanaście trzynaście lat. Rzecz skandaliczna, szanowni państwo. To powinno być tak, że pan Tomasz Mentzen powinien być przeproszony i da, powinni dać mu odszkodowanie, albo powinna sprawa wylądować w sądzie, a nie trzymać faceta i, uwaga, wedle jego brata go szantażować. Tą sprawę trzymał u siebie Ziarkiewicz w garażu. Tutaj nam to wiele mówi. Więc mamy bez wątpienia relację publiczną jednego z liderów, że był szantażowany. Wiemy, że inny lider Konfederacji został wypchnięty pod groźbą skandalu obyczajowego. I teraz, szanowni państwo, mamy też Przemysława Wiplera, który został wprowadzony z zewnątrz, co do którego widać w internecie, jak wpiszecie e, e, tam e, i za, e, Wipler czeka na wyrok, Radio Z, to znajdziecie artykuł, w którym jest opisane, że ma bardzo prostą sprawę. Jest oskarżony o e, przestępstwa takie, jakie popełnił Ryszard Czarnecki, czyli po prostu używał karty służbowej, tak jak własnej, prywatnej. W wypadku Czarneckiego to, znaczy to jest ten sam rodzaj przestępstwa. Chodzi po prostu o używanie, branie pieniędzy, które do ciebie nie należą. On twierdzi, że się rozliczył i że organizacja nie ma już do niego pretensji, natomiast no zawsze pozostaje ten moment, że wiecie państwo, to, że rąbnęliśmy flaszkę ze sklepu, to jest jedno, to, że ją odstawiliśmy, jak nas ochroniarz złapał, to jest drugie, ale to, że to nie zmienia faktu, że do przestępstwa doszło, to jest już inna sprawa. W każdym razie ewidentnie Wipler jest akuszerem przejęcia Konfederacji, bo to nie jest sojusz, przejęcia Konfederacji przez PiS. I teraz już oficjalnie dochodzi do tego Krzysztof Bosak, który ma kontrolera, ja bym tutaj ujął no, uroczą, piękną żonę Karinę Bosak, która z ramienia Ordo Iuris go tam trzyma za fraki, i mamy Bosaka, który deklaruje się już, co jest wbrew interesowi Konfederacji, dlatego że z punktu widzenia e, e, kampanii wyborczej, którą prowadzi dzisiaj Mentzen, nie, sytuacja, my nie głosimy, jak to ja Państwu mówię, jako specjalista od wyborów. Mam na to nawet dyplomy, mam na to nawet jakieś pewnie, tutaj akurat nie jest to tym, bo w niektórych wypadkach nawet nie, war, nie wolno mówić, komu się pomagało, ale muszę Państwu powiedzieć, że jeżeli mówisz o tym, że zamiast promować własnego kandydata mówisz każdy byle nie Trzaskowski, to przyznaję, że twój kandydat nie ma żadnych szans na dzień dobry. I już zajmujesz się po prostu tylko i wyłącznie negatywną rzeczą. No więc mamy, szanowni państwo, prawo zadać pytanie, czy Krzysztof Bosak jest czymś szantażowany, podobnie jak był, uwaga, Winnicki, jak był Mentzen, bo nagle, wiecie państwo, zobaczcie, jak przetrzebili się ci liderzy Konfederacji. Było ich tam niewielu, a teraz zostało ich jeszcze mniej i każdy ma jakiś problem, a wszystkie linki, wszystkie smycze zdają się być w rączkach Kamińskiego, Wąsika, Kaczyńskiego, Morawieckiego. Ja jeszcze też przypomnę, że myśmy ujawnili, że na początku kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku doszło do niejawnego spotkania na Welconomy Toruń między Morawieckim a Mentzenem. Panowie o czymś rozmawiali ponad dwadzieścia minut w sytuacji, kiedy się obrzucali G w kampanii. Naszym zdaniem wtedy zapadały ostatnie uzgodnienia dotyczące koalicji obu partii po wyborach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Myśmy was wtedy państwo ostrzegli po raz pierwszy, że głosując, że głosy na oddane na Konfederację są de facto głosami oddanymi na PiS. Nastąpiła zmiana. Konfederacja z bycia blokerem dojścia władzy do PiSu stała się nagle, PiS, jakby to powiedzieć, zawiesił plan anihilacji Konfederacji na rzecz jej przyjęcia i niestety mu się to dosyć dobrze udało. Zanim oddam głos Tomkowi, Mistrzowie Kłamstwa, szanowni państwo, mocna książka piętnaście historii szpiegowskich z dwudziestego wieku, polecanych przez Wincenta Severskiego, książka majora wywiadu Roberta Chedy, który opisuje, w jaki sposób, tak jak PiS przejął Konfederację, tak rosyjski wywiad przejął PiS. E, dlatego warto tą książkę przeczytać albo przesłuchać na stronie Storyteller, e, albo e, Audioteka, albo Empik Go, albo Legimi, albo kupić też audiobooka na stronie hognot kropka p l.
Szanowni Państwo, Holub dwa, Holub jeden, mocne książki, mocne thrillery. Jedne z najbardziej poczytnych thrillerów w Polsce. Myśmy tego sprzedali kilkanaście tysięcy sztuk w tej chwili obu części. Szanowni Państwo, będą, oczywiście one będą jak najszerzej, natomiast my staramy się, aby po prostu ta książka przyniosła nie tylko Państwu radość, ale też profity wydawnictwu i autorom, więc dlatego sprzedajemy to w takiej, a nie innej formule, bo gdybyśmy poszli na masową dystrybucję, to wtedy głównie zarabiałyby hurtownie. Szanowni Państwo, historia bez cenzury w dobrych kioskach, w dobrych empikach, na stronie capitalbook kropka com kropka p l z wysyłką na cały świat, ale też na stronie hognot kropka p l. Tomku, no ty jesteś specjalistą od takich operacji. To chyba, to chyba jest jednak operacja przejęcie Konfederacji przez PiS.
Tak, no niewątpliwie. W szczególności, wiesz, zaczęło się właśnie od sprawy pana Wiplera, który, znaczy nie pana Wiplera, ale pana Mentzena, który no, oficjalnie powiedział, że no, jest szantażowany sprawą brata. Przecież to, to jest niewyjaśnione do tej pory i w prokuraturze ta sprawa no, stanowi taki sztandarowy przykład no, wstydu dla, dla naszego wymiaru sprawiedliwości. No, jak można trzymać człowieka pod zarzutami, ile dwanaście lat już będzie chyba, no szanowni państwo, no, sprawa nie jest skierowana do sądu, no, przecież to jest ewidentnie działanie po to, żeby kogoś grillować, prawda? Tak. No. Ta sprawa, o której mówi Janek tyle, tyle czasu, sprawa, która stanęła w sądach, to była dosyć prosta. Sprawa pana Wiplera. W zasadzie pan Wipler by się pożegnał z polityką, no bo przestępstwo umyślne, tu nie ma już o czym mówić, no. Yy, prawa, później w zasadzie, gdyby to szło normalnie, sprawnie, yy, pierwsza instancja, później druga i sądzę, że w tej kadencji Sejmu już by nie miał co robić. Tutaj by skończyło się. Nie, to też jest po to, żeby dalej był grillowany i wszystko jedno, kto jest ministrem sprawiedliwości. <laughs> Po prostu tak, tak się dzieje. Nie można z tym nic y, y, zrobić. No i teraz wychodzi pan y, Krzysztof Bosak. Najpierw była próba y, uderzenia przez Collegium Humanum. Pan Krzysztof Bosak wybrnął z tego spokojnie, tak książkowo zrobił, y, po prostu powiedział, że kłamał. Ale to jest temat, który według niego jest czymś gorszym, bo to nie jest niczym gorszym. Są kwestie takie, które mają służby i, i, i są kwestie obyczajowe, no tak przynajmniej wiewiórki mówią. No to i tak kiedyś y, oni tego użyją, i tak to kiedyś zrobią. I, i Ta lepiej już nic nie mówić, tak naprawdę, w ogóle już trzeba się, tak powiem, zamknąć i, i nie mówić, niż yy, tutaj yy, nagle zgadzać się na szantaż. To, że pan Bosak zgodził się na szantaż, bo to widać, bo pan Bosak długo jest w polityce, mimo tego, że to jego pierwsza praca, no ale dobrze, nieważne, długo jest w polityce, to wie, że teraz ogłaszanie, że z każdym, tylko nie z Trzaskowskim, to jest uderzenie w jego lidera. To jest uderzenie w jego lidera. On powinien powiedzieć, głosujcie na Mentzena, to okej, rozumiem, tak. Bo skoro jego nie wybrali. Ale powiedzieć z każdym, tylko nie z Trzaskowskim, załatwia sprawę. Wyjaśnia wszystko, pokazuje tę ofensywę. To jest ofensywa, bo kolejną częścią tej ofensywy jest pan Szymon Hołownia. Tak, no tych ludzi jest sporo w tej, w tej ofensywie. Kolejną częścią tej ofensywy są panowie z P K W. I to tak wygląda. W szczególności, natomiast jeżeli chodzi o pokazanie Konfederacji, to w zasadzie Konfederacja, trzech najważniejszych ludzi w Konfederacji jest w jakiś sposób no, trzymanych różnymi materiałami, a dwóch, dwóch sprawami sądowymi, działaniami wymiaru sprawiedliwości. O, o, o tak to sobie, tak sobie powiedzmy. I to nie jest, no to jest nieklarowne, to jest, to jest słabe. Ja się dziwię dziennikarzom, że jak przychodzi pan, pan Wipler nawet do kawy na ławę, czy gdzieś indziej, to panie Wipler, a kiedy w końcu ta sprawa o te karty, bo pana tak łapią, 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 tylko dlatego, że my to mówimy, to nikt o to nie pyta. No, no to jest śmieszne, no i tak wyjdzie kiedyś to, no po co to? I pozwalacie, i, i pan Wipler takie dziwne jakieś rzeczy mówi, w, w, atakuje, ale w końcu tak, żeby na wierzchu było Jarosława Kaczyńskiego, no to, to wygląda śmiesznie.
To on w ogóle nie atakuje, to, to weźmy, stanął.
Janku zaczyna, zaczyna przewrotnie, a na końcu tak, żeby Jarosław Kaczyński był zadowolony.
Tomek, on, on siedzi, on siedzi, on, on, sta, on broni pisowskich prezesów sądów, on broni pisowskiej prokuratury.
No. Tak.
Wipler jest jeden do jednego człowiekiem ich. Natomiast co do, co do, co do, co do, co do Bosaka, pamiętajcie, że Bosakowi wyciągano brata, który był zatrudniony w Wiwusie, który był i sugerowano jakieś bliżej niesprecyzowane związki.
Taki Bielan w Konfederacji, no.
Teraz to ustało. Więc jak mówimy o groźbach, to ewidentnie panowie użyli pełnego spektrum rozpracowywania ludzi, które obejmują sprawy obyczajowe, sprawy finansowe.
Kontrwywiadowcze.
Tak, wszystko. To jest ewidentnie Konfederacja została zaatakowana i częściowo przejęta. Mówię częściowo, bo mają jeszcze ten problem z bardzo niestabilnym Grzegorzem Braunem, którego nie mogą z jednej strony wyrzucić na razie, chociaż bardzo by chcieli, ale z drugiej strony też nie mogą go kontrolować. I oni się dziś trzęsą Bo jest spore ciśnienie, żeby Braun wystartował na prezydenta. Braun wie, że jak wystartuje, to to jest koniec Konfederacji.
Tak.
W tym kształcie. Natomiast z drugiej strony, jeżeli nie wystartuje, to jest możliwe, że i tak go wyrzucą przed kolejnymi wyborami, a jakby to powiedzieć, nie będzie miał benefitu wynikającego z tego, że pokaże swój program, bo on oczywiście sto tysięcy podpisów zbierze z palcem w nosie. Ja przypomnę, że on sto tysięcy podpisów zebrał bez problemu w roku dwa tysiące czternastym, nie mając doświadczenia politycznego. W tamtych wyborach zdobył niespełna jeden punkt procentowy. W tych wyborach, będąc de facto jedynym kandydatem prawicy antypisowskiej, bo ja przypomnę, że Jarosław Kaczyński postawił dwa warunki Konfederacji, które muszą być spełnione, żeby, mogł, żeby Konfederacja mogła wejść w sojusz z PiSem. Pierwszym to było pozbycie się Janusza Korwin-Mikkego i to zostało już zrobione. Drugim jest pozbycie się Grzegorza Brauna, który, który im w tych, obaj tamci politycy im nie leżeli w tych relacjach, dlatego że sojusz Konfederacji z PiSem musi się dla Konfederacji skończyć anihilacją, dokładnie tak jak z Samoobroną. I tutaj utrzymywanie ludzi, którzy są w jakiś sposób niezależni, niezainteresowani kasą jako głównym motorem funkcjonowania w polityce, to jest, bo wiecie Państwo, Jarosław umie kontrolować ludzi, których można przekupić. To jest dla niego bardzo racjonalne funkcjonowanie. On najbardziej lubi takich. Oni mogą być bardzo drodzy, ale oni są dla niego racjonalni. On ludzi, którzy są z powodów ideowych w polityce, choćby to były kompletnie odrypane tego, on po prostu się boi takich ludzi, on ich uważa za e, toksycznych. Kiedyś tak skasował Marka Jurka, ponieważ Marek Jurek e, ideowo, tu szanowni państwo, to był moment, w którym on to on się tam strasznie denerwował, bo on chciał wymusić zaostrzenie prawa aborcyjnego w roku dwa tysiące szóstym. Skończyło się to dymisją w końcu Marka Jurka, mimo że wszyscy namawiali go, namawiali, żeby wykorzystał stanowisko marszałka Sejmu, że nie będzie go tak łatwo odwołać, bo jego odwołanie nie poprze opozycja i żeby zaczął po prostu grać dla siebie. Ale dla Jurka było to, że to była honorowa sprawa, że on się do czegoś tam zobowiązał i po prostu złożył dymisję. Natomiast Kaczyński w tamtym momencie zrozumiał, że gdyby Jurek był bardziej pragmatyczny, to po prostu by wywalił mu całą koncepcję. Więc on już, już nie chce mieć polityków, którzy kierują się czymkolwiek innym niż forsa, wpływy i tego, bo ludzie ideowi są dla Jarosława Kaczyńskiego. Zresztą powiem Państwu, ja to słyszałem wiele razy z ust jako obelgę, z ust ludzi służb, którzy mówili, że nie ma nic gorszego niż intelektualiści zorientowani na wartości. Więc co, ktokolwiek, kto ma coś po, po, po układane w głowie i kieruje się czymś innym niż tylko i wyłącznie własny prywatny interes, jest dla Jarosława Kaczyńskiego po prostu niezdolny do, no nie, nie jest zdolny do porozumienia. Zresztą tamci ludzie po prostu zdają sobie sprawę z tego, czym ten związek się zakończy. No, związek się zakończy dekapitacją Konfederacji. Konfederacja zostanie po prostu zeżarta, wypluta. Panowie będą się dzielili na tych, którzy wezmą kasę i na tych, którzy skończą w więzieniu. Czyli może panu Mentzenowi się, gdyby ten sojusz im się udał, to może mu się by udało zostać koncesjonowanym milionerem w państwie Kaczyńskiego, ale bardziej prawdopodobne jest, że Kaczyński w przypływie jakiegoś tam po prostu kaprysu starczego po prostu, a, a teraz wsadźmy Mentzena, żeby pokazać, że swoich też wsadzamy, że a że jest za co, to tutaj to bierzemy, tutaj przypominamy sprawę e, tych nielegalnych automatów hazardowych, które panowie nazywali, e, bo na tym, na, na, na czym w ogóle co się zarzuca bratu Mentzena? Bratu Mentzena zarzuca się, że stworzył, e, był zorganizowany jednym z zarządzających zorganizowaną grupą przestępczą, e, która okłamywała ludzi, że to są automaty do inwestycji, podczas kiedy to były zwyczajne automaty do gier losowych, które udawały automaty inwestycyjne, natomiast Urząd Skarbowy...
Nie miał połączenia zupełnie z giełdami.
No właśnie.
Z
Urząd Skarbowy udowodnił im to w bardzo prostej, w prosty sposób, po prostu sprawdził, tak jak Tomek powiedział, że to nie mogły być automaty służące do gry, bo no bo nie miały połączenia z internetem, czyli to była zwykła maszyna hazardowa. Wiecie Państwo, jak się chce zrobić dobry, dobrą ściemę w tej sprawie, to trzeba pilnować właśnie o szczegółów i takim szczegółem była to połączenie z internetem, które to powinno mieć. To powinno być wszystko szyfrowane, to powinno po prostu nawet mieć zamknięty obieg danych, że one sobie gdzieś tam krążą i nikt nie może wiedzieć, co tam jest. A panowie po prostu przyszli i namalowali na automacie hazardowym, że to jest, że tutaj wygrane są z kolorowe.
Zrobili taką grubą interpretację i tutaj o tą interpretację jest, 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 jest problem z bratem pana Mentzena i pewnie panem Mentzenem, która oszukiwała, że jest to stanowisko Ministerstwa Finansów. I oto była ta awantura, bo ci ludzie legitymowali się takimi Ci właściciele tych, tych, tych maszyn legitymowali się, że tym, że Ministerstwo Finansów jak najbardziej popiera to i zgadza, zgadza się. No po prostu, wiecie Państwo, bardzo dużo treści, która nie odpowiadała temu, czym jest ta maszyna. No i wtedy to była jedna z największych akcji policji, kilkanaście, znaczy, kilka tysięcy policjantów w różnych, w różnych lokalizacjach pana Adama G., z którym no zawsze interesy łączyły pana, pan, panów Mentzenów. I, i to śledztwo dalej trwa. Pan Adam G. zresztą miał później swoje różnego rodzaju problemy, nawet w Niemczech. Także podziękowano mu. No i wywiad niemiecki też zgłaszał różnego rodzaju pretensje do, do naszych tutaj służb finansowych. Także wiecie Państwo, to już są publiczne informacje. Pan Mentzen się tego nie odnosi. Pan Mentzen bardzo bronił tych kiosków internetowych, później pana Adama G. bronił tyle czasu, a pan Adam G. miał taki modus operandi. Zawsze, zawsze robił jakieś takie rzeczy, które miały w jakiś sposób uderzyć w system finansowy państwa. A często z Rosjanami w tle.
Powiem tak, podsumowując, szanowni państwo, trzeba pytać pana Krzysztofa Bosaka, co robił na ulicy Bielańskiej, czy były jakieś dogadania finansowe pomiędzy nim czy i panem Obajtkiem, który wtedy zarządzał, czy dziś jest szantażowany ujawnieniem tych relacji finansowych. Przypomnijmy, że bardzo zaszkodziło. Wiecie państwo, myśmy mówili o tym od trzech lat, ale dopiero jak udało się przebić przez tą bańkę Krzysztofa Stanowskiego, gdy do, do ludzi jego, do jego ludzi dotarła w końcu informacja, że on brał pieniądze i że tylko z Orlenu wziął około sześciu milionów złotych w ciągu sześciu lat. Szanowni Państwo, to jest to, do czego my dotarliśmy. Być może wziął więcej z tego Orlenu, z tej grupy Orlen. Natomiast my dotarliśmy do tego taką metodą nieoficjalną. No, czekamy. Wiemy o tym, że są, szanowni Państwo, po prostu robione audyty. Nie są te audyty robione tak, jak myśmy chcieli, bo są robione indywidualnie dla każdych ze spółek, a nie są robione tak, jak my uważamy, że byłoby najskuteczniej, czyli z poziomu premiera. Natomiast pytanie jest takie, szanowni Państwo, co jest na liderów Konfederacji? I co jest na Krzysztofa Bosaka, szanowni Państwo, co jest na Mentzena, wiemy, nie wiemy, czy jest wszystko, co, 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 co wiemy, to jest wszystko. Co jest na Wiplera, szanowni Państwo, my wiemy tylko i wyłącznie o sprawie w sądzie. Ale ja przypomnę wam, że Przemysław Wipler najprawdopodobniej miał Pegasusa i jest to jego i moje ustalenie.
bo myśmy razem rozmawiali na ten temat ze sobą i on się nie zdecydował na udostępnienie mecenasowi Giertychowi swojego telefonu, ponieważ stwierdził, że jak zostanie to potwierdzone przez Citizen Lab, to sprawa wycieknie, a on nie chce, żeby wiedzieli, że PiS go robił w taki sposób. Czyli on sobie po prostu, wiedząc, że najprawdopodobniej był robiony, zobaczcie, jak on się zachowuje. To nie jest trauma. Można raczej zaryzykować, że PiS ma jeszcze więcej materiałów na niego dzięki Pegasusowi, który, którym go robili i jeszcze mocniej nim sterują.
No. No.
Szanowni Państwo, pamiętajcie też, że te e, ich Pegasusy, one się wzajemnie kumulują, czyli ktoś powie, że to nie są rzeczy do, do, do użycia dowodowego. Do dowodowego nie, ale do tego, żeby komuś zniszczyć relacje rodzinne, żeby zniszczyć mu relacje biznesowe, jak najbardziej, szanowni państwo. Konfederacja na hakach Kaczyńskiego, historia na weekend w dobrych kioskach, w dobrych empikach, na stronie hognot kropka p l i na stronie capitalbook kropka com kropka p l, podobnie jak historia bez cenzury. I szanowni państwo, mistrzowie kłamstwa, Holub dwa, C I A Siewierny, Polska kolumna Putina, major wywiadu Robert Cheda ujawnia. Tomku.
Panie Jarosławie, pan Jarosław o siedemnastej trzydzieści. Pan ma wszędzie kłody pod nogami. Bo oczywiście to jest jasne, że pan gra z Dudą po to, żeby no, grać tą kartą budżetową, ale podobno Duda zrobił się teraz taki, że on jest, wymaga hołdów, a pan nie daje rady robić hołdów, bo pan jest do niego, łagodnie mówiąc, służbowy, to mało powiedzieć, pan po prostu każe i wymaga. A on nie, nie, nie. Duda już teraz oszalał i przed mm, końcem e, tej swojej już na szczęście mm, najgorszej kadencji prezydenckiej, jaka, jaka była, jaką ja, ja sobie przynajmniej przypominam, od osiemdziesiątego dziewiątego roku, ma bardzo wysokie wymagania. I pan nie chce ich spełnić, bo on panu zrobi to, co, co nic nie wyjdzie. Wyśle do, do yy, Święczkowskiego yy, ten budżet, że, że, że budżet i nic z tego nie wyjdzie. Wiadomo, to, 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 to jest jasne. Ale forma, w jakiej on tego wymaga, pana, pan otrzymuje, pana ludzie otrzymują różnego rodzaju żądania, dyskusje, rozmowy. Pan nie będzie tam jeździł, pan nie będzie tam się poniżał. Pan tego nie będzie, gdzie do Dudy będzie pan jeździł. Nie, nie. A on jak zwykle to samo. On to samo robi do Donalda Tuska i do naszej koalicji. To samo robi do pana, bo jemu tam coś się... No, koniec kadencji, no, turnus mija, a ja wciąż niczyja. I teraz <laughs> coraz większy problem. Jeszcze pan minister Nitras mu załatwi, że nie dostanie roboty w P K O L-u, a tyle się napracował. No.
Także nie, nie, no będzie pan musiał jakoś, jakoś jednak się ukorzyć. Tak, musi pan, pan jakoś Dudę poprosić, bo no, musicie zrobić ten cyrk z budżetem. Pan musi mieć ten, te swoje pięć minut, wyjdzie pan, nie wiem, tam około dwudziestego piątego i pan pokrzyczy, że budżetu nie ma. I co się złego dzieje i, i, i te pana tam te towarzystwo wyjdzie, też będzie darło buzię. Um, oczywiście, jak to jest źle, nie ma kasy. Tyle. Panie Kaczyński, na szczęście to już jest koniec dla pana. Naprawdę, to już jest koniec. Do więzienia, panie Kaczyński, do więzienia.
Mówimy do zobaczenia.